Historia w grze Max Payne opowiada nam o bardzo smutnych losach tytułowego Maxa Payne'a. Max przeprowadza prywatne śledztwo, którego głównym celem jest zemsta na osobach, które maczały palce w śmierci najbliższych mu osób. Z uwagi na to, że w grze mamy do czynienia z historią opowiadaną w formie retrospekcji, to zaraz po rozpoczęciu gry widzimy fragment jej finału. Ukazujące się naszym oczom obrazki szybko pozwalają nam się domyślić, że na ulicach Nowego Jorku tyle co doszło do wielkiej strzelaniny. Nie mamy jednakże nazbyt dużo czasu na przeanalizowanie wszystkiego, ponieważ dosłownie chwilę później zostajemy przeniesieni trzy lata wstecz, a dokładnie do sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to rozpoczyna się cała historia. Max Payne, detektyw nowojorskiej policji, aby zapewnić spokój swoim bliskim, decyduje się odejść ze służby. Praca w tamtejszej policji to ciężki kawałek chleba. Każdy dzień to wielkie ryzyko. Do tego oczywiście bardzo łatwo o wrogów, którzy w obliczu zemsty mogą spróbować posunąć się do różnych okropieństw, skierowanych w stronę nie tylko głównego bohatera, ale także i w stronę jego najbliższych. Reasumując, to z tych oraz wielu innych powodów Max postanawia odejść. Niestety na Maxa wracającego tyle co z pracy w domu czeka niemiła niespodzianka. Okazuje się, że do posesji pana Payne'a znajdującej się w New Jersey wtargnęło trzech przestępców naćpanych syntetycznym narkotykiem zwanym Valkyria. Co prawda Max zabija oprychów, jednakże robi to nie w porę, bowiem ci zdążyli już zabić jego najbliższych, żonę oraz malutkie dziecko. Pod wpływem tych wydarzeń, a także za namową swojego najlepszego kumpla Alexa Bouldera, Max postanawia dołączyć do szeregów D E A, czyli organizacji zajmującej się walką z narkotykami. Po trzech latach pracy nad sprawą Valkyrii oddziałowi udaje się odkryć, że osobą odpowiedzialną za dystrybucję tego narkotyku jest niejaki Jack Lupino, czyli wiceszef mafijnej rodziny Punchinello. Aby dowiedzieć się więcej, Payne, działając pod przykrywką, infiltruje struktury tejże mafii. Payne utrzymuje kontakt z agencją D E A poprzez swojego przyjaciela Alexa Bouldera oraz niejakiego B B, który to rzecz jasna także działa dla D E A. To właśnie ci dwaj mężczyźni zapewniają łączność pomiędzy Maxem a centralą. Pewnego razu B B informuje Maxa, żeby ten udał się na teren metra na Roscoe Street, gdzie będzie na niego czekał Alex, z którym to Max nie widział się twarzą w twarz, odkąd zaczął swoją misję jako tak zwany undercover agent. Było to dla Maxa nieco podejrzane. Zresztą, jak się chwilę później okazało, słusznie. Otóż w tunelach metra Max nie natrafia na Alexa, lecz na grupę bandziorów. Okazuje się, że Payne dostał się w sam środek napadu na bank, z którego to przestępcy chcą wykraść obligacje Aesir Corporation, czyli dużej firmy farmaceutycznej prowadzonej przez Nicole Horn, która to zajmuje się syntetyzowaniem Valkyrii dla mafii Punchinello.
Sama akcja wydaje się iść zgodnie z planem. Ba, wydawać by się mogło, że to będzie naprawdę dobry dzień dla Payne'a, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że mężczyzna udaremnił próbę rabunku. Payne odnajduje też w końcu Alexa, który niestety pada ofiarą strzału nieznanego sprawcy. Co gorsza, Payne zostaje fałszywie oskarżony o zabójstwo Alexa, w konsekwencji czego jest ścigany przez policję dowodzoną przez komisarza Jima Bravurę. Dziwić może tutaj nieco fakt, dlaczego Max w ogóle nie zwraca uwagi na mężczyznę, który zaaranżował jego misję, czyli agenta B B. Ale do tego jeszcze wrócimy. Tymczasem Max, usiłując rozwiązać zagadkę, kieruje się do pewnego hotelu, który był dla Lupino swego rodzaju biznesowym centrum, przepełnionym różnymi nielegalnymi aktywnościami. Na miejscu Max spotyka braci Finito. Podczas rozmowy wychodzi na jaw, że Lupino prawdopodobnie dowiedział się o akcji D E A, której bardzo ważnym członkiem jest działający pod przykrywką Max. Tłumaczy to też oczywiście bardzo wrogo nastawionych do Payne'a braci Finito. Chwilę po udanej batalii z gangsterami Max odnajduje list, który został napisany przez Viniego Gognitti, czyli gościa, który jest prawą ręką Jacka Lupino. Z tego listu Max dowiaduje się, że niebawem w hotelu ma dojść do wymiany narkotykowej, której bezpieczeństwa ma dopilnować Rico Muerte, czyli lokalny Alfons. Przedzierając się przez kolejnych i kolejnych wrogów, Max natrafia na list numer dwa, z którego wynika, że niepodejrzewany jak dotąd o powiązania z Walkirią sam szef rodziny Punchinello, czyli Don Angelo, w rzeczywistości doskonale wiedział, czym handluje się na jego terenie. W ramach ciekawostki warto dodać, że Max natrafia także na pamiętnik pewnej kurtyzany, która dorabiała sobie na boku, nagrywając z ukrycia pornosy, w których to główną rolę odgrywała ona oraz jej klienci. Jak widać, amatorskie burdelowe pornosy od zawsze cieszyły się niezłym zainteresowaniem. Nieco później Max w końcu dociera na miejsce transakcji. Zabija oponentów, a chwilę później wpada wprost na Rico Muerte, który to zabawia się z prostytutką. Pierwotnie Rico ucieka do pomieszczenia obok, a Max musi rozprawić się z innymi znajdującymi się w pomieszczeniu bandziorami. Jednakże finalnie także i Rico wyłapuje kulkę. Max na tyłach pomieszczenia dostrzega starą centralę telefoniczną, z której dowiaduje się, że Gognitti został poinformowany o akcji Payne'a w hotelu. Gognitti jest wściekły, że jego ludzie nie potrafią zająć się osamotnionym gliną. Gognitti każe natychmiast zabić Maxa, na którego to chwilę później zaczyna napierać całe stado uzbrojonych po zęby rywali. Payne po zabiciu wszystkich wysłanników Gognittiego opuszcza hotel i udaje się do kamienic należących do Jacka Lupino. Max po dotarciu na miejsce jest świadkiem porachunków między rodziną Punchinello a rosyjską mafią, której to szefem jest niejaki Wladimir.
Wladimir jest to postać, która jest niczym sól w oczach, zarówno dla samego Lupino, jak i dla całej mafii Punchinello. W siedzibie Jacka dochodzi do wielu wybuchów. Daje to Maxowi wielką szansę z uwagi na to, że znajdujący się w środku przestępcy są nieco zaniepokojeni oraz zdezorientowani. Max jednakże musi tym samym bardzo uważać, ponieważ w budynku mogą znajdować się nie tylko uzbrojeni rywale, ale na dodatek kolejne ładunki wybuchowe. Max wchodzi do środka, aby dorwać Lupino. Pokonując oponenta za oponentem, w pewnej chwili mister Payne natyka się na dzwoniący telefon. Po drugiej stronie słuchawki przedstawia się Alfred Wooden, czyli senator Stanów Zjednoczonych, osoba umoczona w sprawy związane z Walkirią. Informuje on w tajemniczy sposób Payne'a o tym, że policja jest już w drodze oraz że odezwie się do Maxa ponownie. Niedługo po tym na miejscu zjawia się Jim Bravura wraz ze swoimi podopiecznymi. Każe on poddać się Maxowi, jednakże ten nie za wiele sobie z tego robi. Payne nie tylko nie daje się schwytać, ale ponadto niebawem odnajduje Viniego Gognitti. Wstępna konfrontacja kończy się tym, że Vinny dostaje kulkę i zaczyna uciekać. Max natychmiast rzuca się w pogoń, bowiem wie, że przerażony Vinny w obliczu śmierci może okazać się dobrym informatorem. Gonitwa robi się niezwykle emocjonująca, zwłaszcza wtedy, gdy Gognitti, no nazwijmy to, że postanowił skorzystać z nowojorskiego metra. Mimo długiej ucieczki, począwszy od dachów metra aż poprzez dachy budynków, Vinny w pewnym momencie zostaje schwytany przez Payne'a. Max, przystawiając capo mafii Punchinello broń do skroni, wyciąga od niego informacje, no i finalnie dowiaduje się, że Lupino ukrywa się w klubie Ragnarok. Ragnarok to paskudne miejsce, przepełnione okultyzmem oraz podejrzanymi ludźmi lubującymi się w sadomasochistycznych rytuałach. Payne, widząc to wszystko, dostrzega, że Lupino totalnie oszalał. Niewykluczone, a wręcz właściwie to pewne, że do totalnego szaleństwa mocno przyczyniła się w jego przypadku Walkiria, którą Lupino był naćpany także i podczas samej konfrontacji z Maxem. Po długim pojedynku Lupino pada na ziemię. Wówczas znikąd pojawia się niejaka Mona Sachs, siostra Lizy Punchinello, czyli żony samego Dona Angelo. Mona proponuje Maxowi zmówić się przeciwko rodzinie Punchinello. Początek zmowy idzie jednakże w dziwnym kierunku, bowiem kobieta częstuje Maxa whisky z domieszką Walkirii. Max traci przytomność. Ma przeokropne koszmary. Gdy Payne dochodzi do siebie, okazuje się, że znajduje się on w podziemiach hotelu Jacka Lupino, a obok niego stoi pewien gość. Gość, który nazywa się Frankie Pałka Niagara. Frankie to jeden z członków rodziny Punchinello. Katuje on Maxa kijem baseballowym. Gdy pan Pałka idzie na piwo, zrobić sobie przerwę, Maxowi udaje się jakoś wykaraskać z uwięzi, zabić swojego oprawcę oraz uciec z budynku.
Niedługo po tym Max napotyka Wladimira, który ma wobec niego o dziwo dobre intencje. Wladimir mówi Maxowi, aby ten odbił statek, którego to kapitanem jest Boris Dime, który obrócił się przeciwko Wladimirowi. Boss rosyjskiej mafii mówi Payne'owi, że zrobi sobie sam tym przysługę, bowiem Boris współpracuje z mafią Punchinello. Jeżeli towar w postaci nowoczesnej broni, który jest na statku, trafi w ręce Włochów, to wówczas ci staną się potęgą nie do obalenia. Max w zamian za przejęcie statku oraz zabicie Borisa zyska od Rosjan naprawdę solidny asortyment, który pozwoli mu na dokończenie vendetty. Payne przeprowadza udaną akcję na statku, zabija Borisa, zyskuje potężny asortyment. Następnie spotyka się z Władimirem, który mówi mu, że gdyby ten czegoś potrzebował, to rosyjska mafia chętnie mu pomoże. Payne zyskuje naprawdę mocnego sojusznika. Następnie Max decyduje się zadzwonić do Dona mafii Punchinello. Ten rzecz jasna jest wściekły na Maxa. Max proponuje Donowi spotkanie, bowiem jest przecież w posiadaniu ładunku mafii Punchinello, który znajdował się na statku. Miejscem spotkania staje się knajpa Włochów. Jak można było się spodziewać, Max trafia w pułapkę, z której ostatecznie na szczęście ponownie wychodzi cało. Max, gdy tylko wydostaje się z budynku, wpada wprost na czarnego Mercedesa Wladimira, który wiedział, co się święci, gdy zobaczył chmary dymu wydostające się z restauracji mafii. Payne w eskorcie Vlada dociera do willi Punchinello, gdzie zabija mafijne trio składające się z totalnych psycholi: Joe'ego Salema, Vince'a Mugnano oraz Piłata Providence'a. Trójca mafii Punchinello to goście oddelegowani do robienia czystki w miejscach oraz na osobach, których to Don wskaże palcem. Zanim jeszcze Max wszedł do środka, to zauważył, że ktoś zostawił otwarte tylne drzwi do willi. Max napotkał też wielu martwych wrogów, przez co od razu wiedział, że uprzedziła go Mona. Po wejściu do środka Max zabija mafijne trio oraz znajduje martwą żonę Dona mafii Punchinello. Nieco później Max odwiedza także samego Dona, który błaga o litość, mówiąc, że o niczym nie wiedział i robił jedynie to, co mu kazano. Nagle do gabinetu wpada oddział szturmowy, na którego czele stoi pewna kobieta. Oddział szturmowy zabija Dona Angelo, z kolei kobieta wstrzykuje Maxowi śmiertelną dawkę Walkirii. Max totalnie oszalał. Wpadł w wir dziwnych snów, w których widział swoją żonę, zakrwawione łóżeczko swojego dziecka. Miał déjà vu oraz myślał, że jest bohaterem komiksu oraz gry komputerowej. W końcu jednakże Max jakimś cudem dochodzi do siebie i postanawia udać się do odlewni metalu. W podziemiach odlewni znajduje się wojskowy bunkier. Tam Max poznaje okropną prawdę. Okazuje się bowiem, że Walkiria była projektem amerykańskiego rządu o nazwie Valhalla. Nazwa nieprzypadkowa, bowiem Valhalla to według mitologii nordyckiej miejsce, do którego trafiali najwięksi wojownicy, aby ucztować i bez końca ćwiczyć się w wojennym rzemiośle. Celem projektu było stworzenie substancji, która zamieni żołnierzy w jednostki bardzo silne psychicznie oraz fizycznie. Jednostki świetnie wyszkolone, przygotowane na te najtrudniejsze boje. Projekt, mimo tego, że w pewnym momencie został zawieszony z uwagi na niesatysfakcjonujące wyniki, to i tak był nielegalnie kontynuowany.
Z kolei wśród osób, na których testowano Walkirię, znaleźli się zabójcy rodziny Maxa. W tym wszystkim Max jest także świadkiem działania dwóch rządowych wysłanników, którzy odpalają w bunkrze procedurę samozniszczenia, aby ten cały projekt pozostał tajemnicą. Wszystko wybucha, a Max po raz kolejny fartem wychodzi z tego cało. Z Maxem próbuje skontaktować się agent D E A B B, co ciekawe w sprawie akcji na Roscoe Street. Max powoli łączy kropki i zaczyna podejrzewać, że B B ma coś za uszami. Gdy panowie się spotykają, szybko wychodzi na jaw, że B B musiał się komuś sprzedać. W każdym razie Max ponownie musi zmierzyć się z całą masą wrogów, aby dorwać skorumpowanego agenta D E A. Następnie z Maxem kontaktuje się Alfred Wooden. Wówczas Max dowiaduje się kolejnych szokujących prawd. Alfred jest gościem z tak zwanego wewnętrznego kręgu. Wewnętrzny krąg jest utworzony z osób, które pracowały nad projektem Valhalla. Chcą oni z pewnych powodów ujawnić światu całą prawdę odnośnie Walkirii oraz całego projektu. To właśnie wtedy Max dowiaduje się o pani Horn, czyli właścicielce firmy farmaceutycznej stojącej za Walkirią. To właśnie Nicole ze swoją paczką wparowała do posiadłości Dona Angelo. To Nicole niemal zabiła Maxa, aplikując mu w teorii śmiertelną dawkę Walkirii. To właśnie dla niej działał odpowiedzialny za śmierć Alexa Boldera agent B B. Alfred mówi, że gdy Max się jej pozbędzie, to wewnętrzny krąg będzie mógł go chronić, a wszystkie oskarżenia wobec Maxa zostaną po prostu wycofane. Podczas rozmowy Maxa z Alfredem oraz jednoczesnych obrad wewnętrznego kręgu nagle wpadają agenci rządowi. Wydawałoby się, że wszyscy zginęli. Jednakże plan okazuje się być mistyfikacją, a Wooden wciąż żyje. Plan zatem wydaje się być aktualny. Max jedzie do siedziby Aesir Corporation, aby wymierzyć sprawiedliwość. Na miejscu Max radzi sobie świetnie. Co ciekawe, w pewnym momencie mister Payne wpada na Monę, która dostała zlecenie od Horn, aby zabić Payne'a. Jednakże zakochana w Maxie Mona tym razem odpuszcza sobie to zlecenie. Nagle padają strzały, a Mona osuwa się na podłogę windy. Wydawać by się mogło, że nie ma już dla niej żadnego ratunku. Max zabija morderców, a gdy winda, na której to podłodze leżała Mona, wraca, okazuje się, że we wnętrzu nie ma jej ciała. Co stało się zatem z Moną? Ano, tego nie wiadomo. Max nie ma czasu się nad tym w tym momencie zastanawiać, bowiem musi dorwać Horn. Gdy Max w końcu spotyka się z kobietą twarzą w twarz, okazuje się, że żona Maxa wiedziała o Valhalli. Wetknęła nos tam, gdzie nie powinna, zdobywając dokumenty, o których to istnieniu nawet nie powinna wiedzieć. Po rozmowie Horn z Maxem kobieta ucieka prosto do helikoptera, który finalnie za sprawą działań Payne'a nawet nie zdążył wystartować. Horn ginie, a Max oddaje się w ręce policji. Stojący w tłumie gapiów Alfred Wooden podczas aresztowania Maxa wydawał się być niezwykle zadowolony z obrotu spraw. Maxowi pozostało zatem jedynie czekać, aż pan Wooden wywiąże się ze swoich obietnic. Dajcie znaka, czy historia Maxa Payne'a wam się spodobała, dajcie znaka, czy film wam się spodobał. No i oczywiście jak zostawicie suba, to także będzie mi niezwykle miło. Tymczasem zapraszam was na odcinek ze streszczenia historii z G T A Vice City oraz także i na kolejne materiały.
Trzymajcie się i do następnego. Hej!